Przed gonitwą o nagrodę Pawimenta na padok wyprowadzono cztery konie. Z dwójką pobiegł Kary Norwich, startujący w barwach stajni Sara Nio. Macieja Jodłowskiego z Sopotu po długiej przerwie powoli dochodzi do wysokiej formy. Z piątką wystartował pięcioletni Samalant ze stajni Warszawa, koń należący do czołówki sprinterów wśród starszych wierzchowców. Indukcja ze stajni Traf pobiegła z numerem trzecim. Klacz świetnie się czuje na krótkich dystansach i torze mocno elastycznym. Oznaczona numerem siódmym Darna należy do grupy udanego przychówku po niemieckim ogierze Safirze. Jej forma rośnie, wygrała dwa kolejne wyścigi niższych grup. Trzy konie nie wyszły na padok i wyprowadzono je wprost do startu. Nerwowa Donatella numer szósty traci wiele energii przed wyścigiem, co znacznie obniża jej możliwości. Równie delikatna Dolina Tęczy ze stajni Kalsik pobiegła z numerem czwartym. Klacz w tym sezonie wygrała trzy gonitwy. Bardzo szybki i dzielny ogier Dry Camp wystartował z numerem pierwszym. W tym sezonie biega bardzo dobrze, wygrywając dwa wyścigi.
Trwają przygotowania do startu w gonitwie szóstej. Jest to wyścig o nagrodę Pawimenta. Dystans tysiąc dwieście metrów. Na starcie stanęły trzyletnie i starsze konie pierwszej grupy. Są pewne kłopoty z Donatellą, która jest klaczą bardzo nerwową. Dżokej Janusz Kozłowski wchodzi bezpośrednio ze startboxu, najpierw na maszynę, potem na konia i w ten sposób będzie próbował dosiąść tej klaczy. Nie weszła również Darna, która wystartuje z numerem siódmym, jednak Darna jest już w startboxie i wszystkie konie są już gotowe do startu. Przypominam, dystans sprinterski tysiąc dwieście metrów, start ma bardzo duże znaczenie. Lepsze są te numery najniższe, jedynka, dwójka, tutaj koń wychodzi bezpośrednio ze startboxu w zakręt, natomiast konie, które startują z wyższymi numerami, muszą, muszą omijać swoich przeciwników i nadrabiać. I ruszyły. Poprowadziła dwójka, jest to, jest to Norwich, ale już dalej poszła Indukcja i Donatella. Donatella w siodle dżokej Janusz Kozłowski, tuż za nią idzie Darna. Trzecia klacz jest, to jest Indukcja, czwarta Dolina Tęczy, piąty Samalant, dalej wycofała się, wycofał się jedynka, Dry Camp i również z tyłu jest dwójka, czyli Norwich. Konie mają do pokonania jeszcze osiemset metrów. Donatella, Darna, Darna, Norwich i mocno zgrupowana stawka. Z tyłu ostatni jest Dry Camp, ale on bardzo ładnie wziął zakręt. Tam się otworzyło przejście. Początek prostej, Dry Camp. Również blisko jest Indukcja. Indukcja wyszła na prowadzenie. Przy niej idzie Norwich i polem Darna. Indukcja, Darna z Norwichem. Te trzy konie będą walczyć o pierwsze miejsce. Mocno Indukcja, przy niej Darna, Norwich już jakby słab. Polem idzie Samalant. Indukcja, Darna, Indukcja, Darna, Dolina Tęczy, Indukcja, Darna, Dolina Tęczy i Samalant. Chyba najlżej galopuje Samalant, on zajmie drugie miejsce. Nie, druga jest Dolina Tęczy, trzecia Darna, trzeci Samalant, czwarty Norwich, piąty Dry Camp i na ostatniej pozycji skończyła Donatella.